Hejka, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Mikołaj.
A ja Sławek i zapraszamy Was na empik Challenge część drugą. Kontynuujemy wyzwanie, w którym każdy z nas w salonie Empik wylosował sobie po jednej książce z zamkniętymi oczami.
Jeśli nie widzieliście tego filmu, to u góry wam się wysunie przypominajka i link dostaniecie też w opisie.
Warto nadrobić, a już pokazujemy, co nam się wylosowało. Jak już pewnie widzieliście w poprzednim tygodniu, ja mam Zadurzenie Eve Ainsworth. Mam teraz opowiedzieć o fabule?
Tak, teraz krótko przedstawimy, o czym są te książki.
Dobra. W takim razie moja książka opowiada o Annie i Willu, ale to ona jest narratorką i chyba ważniejszą bohaterką w całej powieści. Anna ma prawie 15 lat, więc jest jeszcze bardzo młoda. Natomiast Will, który jest szkolnym przystojniakiem, ma już prawie 17 lat, więc jest od niej trochę starszy. Anna mieszka na tak zwanym osiedlu. Nie wiem, czy akcja dzieje się w Stanach Zjednoczonych, czy może w Wielkiej Brytanii. W książce chyba nie było o tym wzmianki, ale to osiedle, na którym mieszka Anna, bo to jest jego nazwa własna, to tak naprawdę blokowisko. Raczej mało zamożne, mało ekskluzywne. Wiecie, rządzi się swoimi prawami, ma swoją solidarność i swoje grupy. Will natomiast pochodzi z rodziny jakby rangą wyżej, jakby z trochę zamożniejszej rodziny, ale oczywiście ma swoje problemy. On ma problemy z mamą, a Anna z tatą oraz z bratem. I dziewczyna myśli, że wygrała los na loterii, kiedy największe ciacho w szkole zwraca na nią uwagę. Co więcej, naprawdę się nią interesuje, chce ją bliżej poznać. Annie to niezwykle schlebia. Po czasie ich relacja schodzi na złe tory. Nie powiem wam dokładnie, co tam się wydarzy, ale później rzucę więcej światła na tę historię.
Ja natomiast wylosowałem Nienawiść, którą dajesz od Angie Thomas. Książka opowiada o 16-letniej Star Carter, która jest Afroamerykanką i pochodzi z dość biednej rodziny, natomiast uczęszcza do szkoły na przedmieściach, która jest raczej bardziej ekskluzywna. Napędem dla całej historii jest moment, w którym przyjaciel głównej bohaterki zostaje postrzelony przez białego policjanta. I tak naprawdę tylko Star i tylko ten policjant wiedzą, co się tam wydarzyło, ich wersje wydarzeń się sporo różnią i na tym będzie się opierała praktycznie cała książka. Oczywiście teraz nie będę zdradzał, ponieważ dowiecie się o tym później.
My tak naprawdę jesteśmy już po lekturze, ale teraz przenosimy się kilka dni do tyłu i w krótkich przerywnikach będziecie mogli zobaczyć, jak czytaliśmy, jakie były nasze wrażenia w trakcie lektury. Także zapraszamy.
Przychodzimy z update'em czytelniczym. U mnie po około 100 stronach. I powiem tak, na początku przeszkadzał mi prosty język, proste dialogi, a przez to bohaterowie wydawali mi się dość dziecinni. Potrzebowałem około 30 stron, żeby przyzwyczaić się do tego stylu pisania. Teraz już jest w porządku. A poza tym bohaterowie zdecydowanie zyskują wraz z bliższym poznaniem. Ich problemy okazują się wcale nie tak trywialne, powiedziałbym, że całkiem życiowe, to zdecydowanie na plus, a w relacji Anny i Willa już wyczuwam pewien niepokój. Nie wiem, czy fabuła będzie przewidywalna, czy też nie, szczególnie, że jest to książka raczej, a przynajmniej również dla młodszych czytelników. Jednak mam nadzieję, że nie obejdzie się bez jakichś zaskoczeń. Ja na pewno będę czytał z dużą ciekawością i z przyjemnością, bo Anna i Will to bohaterowie, którzy na pewno jeszcze mają coś do zaoferowania czytelnikowi.
Ja przeczytałem 150 stron książki, łącznie ma 450, więc jestem z tego powodu zadowolony, ponieważ bardzo mi się podoba. Przede wszystkim miło się zaskoczyłem, spodziewałem się czegoś trochę cięższego, ze względu też na jaką tematykę porusza, a okazało się naprawdę bardzo przystępnym tytułem, który naprawdę szybko się czyta. Bohaterowie nie rozwinęli się w pełni i myślę, że na dalszych stronach książki będą mieli na to czas. Jeśli chodzi o wydarzenia i cała akcja, to idzie dość żwawo i wszystkie te wydarzenia, których się spodziewałem, tak naprawdę dzieją się już na początku książki, więc z tego powodu ciekawi mnie, co będzie dalej, ponieważ jak już wspominałem, nie zostało jej aż wcale tak mało, ale jak na daną chwilę to bardzo mi się podoba, też mam co do niej wysokie oczekiwania, więc no zobaczymy, jak się rozwinie cała akcja. Będziemy o tym mówić Wam w kolejnych klipach.
Zapraszamy do dalszej części odcinka. Mój tytuł, czyli Zadurzenie, to książka naprawdę krótka. Całość ma 250 stron, do tego spore litery i sporo światła na stronach. Myślę, że gdyby czcionka była normalna, a światła trochę mniej, ta historia zmieściłaby się nawet na 200 stronach. Także naprawdę bardzo króciutka i czuć to było podczas czytania, ale uważam to zdecydowanie za plus, akurat w przypadku tej pozycji.
Warto zaznaczyć, że jest to raczej książka dla młodszego czytelnika, też bez przesady, ale myślę, że tak 13 lat, od 13 lat będzie w porządku. Jak na tak krótką opowieść, mam o niej całkiem sporo do powiedzenia. Dlatego wybaczcie mi, jeśli raz na jakiś czas zerknę na ściągawkę. Jeśli będą to trochę dłuższe zerknięcia, pewnie to wytniemy. Ale najpierw o autorce. Z biografii dowiedziałem się, że Eve Ainsworth pracowała w liceum. Była pedagogiem i wsparciem duchowym. I to właśnie w dużej mierze nastolatki inspirują ją do pisania jej książek. Zresztą w tej powieści porusza bardzo wiele problemów nastolatków o dość różnorodnej tematyce. Cała powieść ma raczej wydźwięk społeczny. I także w niej zawarte były wstawki, takie fragmenty, kiedy Anna była właśnie na wizycie u szkolnego psychologa. To zdecydowanie te fragmenty były na plus, ponieważ zazwyczaj momenty, kiedy bohater w książce młodzieżowej idzie do psychologa, są dla mnie nużące. Tutaj, jakby to powiedzieć, one trochę urozmaicały całą historię, ale też trochę objaśniały. Rozmowa Anny z panią psycholog rzucała więcej światła na charaktery bohaterów, na ich zachowanie. Powiem tak, myślę, że nie było to zbyt potrzebne jak dla mnie, ponieważ cały przekaz i tak był dość oczywisty i łatwy do zrozumienia. To jednak wynika z tego, że książka jest dla młodszego czytelnika, ale myślę, że i tak autorka mogła pozostawić trochę więcej roboty dla inteligencji czytelników. Chciałbym przypomnieć, że w tej książce to Anna jest narratorką i to głównie na jej przeżyciach się skupiamy, jednak Will również dostał swoje 5 minut na końcu każdego rozdziału. Jest krótka wstawka, w której on opisuje te wydarzenia ze swojej perspektywy. Myślę, że to fajne, że możemy właśnie poznać tę drugą stronę. W update'cie powiedziałem, że ci bohaterowie, tak przynajmniej myślałem, że mają jeszcze wiele do zaoferowania. Z jednej strony tak było, ponieważ po tych 100 stronach jeszcze naprawdę wiele między nimi się wydarzyło, ale obyło się bez jakichś szokujących zwrotów akcji czy zaskoczeń. Ich relacja to raczej, wiecie, była taka równia pochyła, więc można było się spodziewać, co będzie dalej, można było to w jakiś sposób wywnioskować. Ale wcale nie uważam tego za minus. Na przykład mieliśmy małą rekompensatę w finale, tam doszło do pewnego zaskoczenia, nie jakiegoś bardzo znaczącego, ale myślę, że i tak zaskoczenie było stosowne do tego typu książki. Zadurzenie kojarzy mi się z innym tytułem, a mianowicie z Sadie od Courtney Summers. I czuć, że grupy docelowe tych dwóch powieści mają między sobą kilka lat różnicy, bo na przykład ta pozycja jest zdecydowanie bardziej ugładzona, porusza inne problemy zdecydowanie lżejsze, a także myślę, że bohaterowie są tutaj mniej skomplikowani, to jednak obie książki mają pewien wydźwięk społeczny. W trakcie lektury poza wydźwiękiem edukacyjnym odkryłem jeszcze inny plus, czyli główną bohaterkę. Anna, pomimo tego, że jest pod kontrolą chłopaka, nie pozostaje całkowicie bezmyślna i nie zdążyła mnie tym zirytować.
Starałem się też wejść w jej skórę, trochę zrozumieć jej zachowanie i myślę, że znalazłem z nią wspólne cechy i naprawdę to jest bohaterka, którą udało mi się zrozumieć. Ogólnie mogę polecić Wam Zadurzenie jako porządną i przystępną młodzieżówkę. Jest to książka o budowaniu poczucia własnej wartości, o próbie przejęcia kontroli nad swoim życiem. A z czego wynika mój dystans do tej pozycji i taki może chłodny optymizm? Chyba po prostu jestem na nią już nieco za stary.
A teraz krótko opowiem o książce, którą ja przeczytałem. Powiem tak, bardzo mi się podobała i uważam, że fabuła jest naprawdę świetnie wymyślona. W ogóle się nie nudzi podczas czytania i kiedy odkładałem tą książkę, to miałem ochotę czytać dalej i zobaczyć, jak się wszystko rozwinie.
Ale już nie ma kontynuacji.
Z tego co kojarzę, to jest książka jednotomowa, ale wiem, że ma ekranizację, więc jak taki gratis można obejrzeć.
Właśnie, może tam temat będzie, albo niektóre tematy będą inaczej ujęte.
No tak jak to w ekranizacjach bywa. Ale wracając do książki, to te wątki poboczne, których stosunkowo było dosyć sporo, bardzo mi się podobały i uważam, że z nich można sporo wyciągnąć. Też pod tym względem możemy też poznać właśnie, jak żyją Afroamerykanie w Ameryce. Sporo się nauczyć o ich życiu, o ich tradycjach, to na pewno się sporo różni. I szczerze powiem, zaciekawiło mnie to. Możemy dowiedzieć się, jakimi wartościami kierują się w życiu, jak muszą się podporządkować oraz na przykład jak rodzice uczą dzieci, jak się mają zachować w obecności do policji, co jest naprawdę bardzo ciekawe i uważam, że też naprawdę dobrze opisane w tej książce. Ale teraz chciałbym się skupić jeszcze na głównej bohaterce i szczerze mówiąc nie jest to moja ulubiona bohaterka, ponieważ uważam, że tak z charakteru była taka dosyć w porządku, taka okej, jakaś bez większego szału i zachwytu, ale podobała mi się jej zadziorność i to czasami właśnie jak reagowała w stosunku do niektórych sytuacji. Trochę jej jakby język, jej słowa, to jak jej używała właśnie stwierdzeń, to bardzo mi się podobało akurat i uważam, że pod tym względem ma jakiś plus, natomiast przeszkadzało mi trochę jej płaczliwość, jeśli mogę tak to powiedzieć, ponieważ trochę było tego za dużo. No tak naprawdę rozklejała się przy każdym takim trochę trudniejszym momencie w swoim życiu. I ja rozumiem, że ta sprawa ją dotknęła, ale uważam, że autorka mogła trochę w inny sposób czasami przedstawić te emocje, które towarzyszyły Star. Motyw rodziny w tej książce uważam, że jest naprawdę bardzo dobrze przedstawiony. Właśnie relacja Star z rodzicami, z rodzeństwem. Czuć to wsparcie, że oni się wspierają, że są ze sobą naprawdę zżyci.
Ja ogólnie też jestem zafascynowany tym, jak Afroamerykanie są solidarni, jaką mają ogromną godność, pomimo tego, że czasem nie dostają takiego podstawowego szacunku, jaki należy się drugiemu człowiekowi.
I oczywiście to wsparcie nie dotyczy się tylko rodziny, ale także no właśnie całej społeczności. I w tej książce też jest to pokazane, że oni wszyscy trzymają się razem i walczą o wspólne cele. I właśnie bardzo mi się też podobały jakby trochę retrospekcje, można tak powiedzieć, albo takie wspomnienia taty głównej bohaterki, ponieważ było ono naprawdę ciekawe i poznając te wydarzenia wiemy, że decyzje podjęte w aktualnych czasach są czymś podbudowane. Jeśli chodzi o zakończenie, to było naprawdę dobre, choć taka finałowa akcja moim zdaniem była trochę za bardzo dynamiczna, chaotyczna. Było tam sporo wydarzeń. Moim zdaniem mogło być trochę, jak dla mnie, trochę spokojniej. I tak samo główny wątek, to jak się zakończył, byłem średnio usatysfakcjonowany, ale ostatnia strona po prostu dała mi to, czego oczekiwałem, więc naprawdę się zaskoczyłem, że akurat na ostatnich stronach i ostatnie zdania książki to było to, na co czekałem. Książka jest napisana bardzo przystępnie i nie spodziewałem się tego, ponieważ myślałem, że ze względu na tematykę, jaką porusza, będzie trochę trudniej napisana. Natomiast czytało się ją bardzo szybko, przez tą książkę naprawdę się płynęło i uważam, że wiele można z niej wynieść i dowiedzieć się o życiu osób czarnoskórych w Ameryce. Mnie to bardzo zaciekawiło i chciałbym może jeszcze właśnie poczytać inne książki w podobnej tematyce. Więc polecam wam tą pozycję i myślę, że się nie zawiedziecie.
Pozwolisz, że jeszcze raz odniosę się do twojej książki, chociaż już trochę tego było, ale nie wiem, czy akurat w fabule było przedstawione, jak ta sytuacja takiej kontroli policyjnej wygląda z perspektywy policjanta, bo ja akurat dowiedziałem się z fabularnego serialu 911, jak to wygląda oczami policjantki, na przykład taka kontrola albo właśnie jaki ogromny stres i strach o własne życie ciąży na policjancie, kiedy musi zastukać w szybę samochodu, nie wiedząc, czy osoba w środku ma broń, zwłaszcza w kraju, w którym broń palna jest o wiele bardziej popularna, można tak powiedzieć, niż w Polsce. Też w wielu krajach jej posiadanie jest legalne. I oczywiście to nie uzasadnia w żadnym stopniu, a przynajmniej w wielu przypadkach, brutalności policji, ale po części ich rozumiem jednak, że boją się o własne życie i to też trochę wynika z pewnych instynktów.
Mhm. No ale zdecydowanie są bardziej uprzedzeni do osób czarnoskórych, kiedy właśnie widzą taką osobę za kierownicą, niż kiedy to jest osoba ich rasy.
Mhm. Tak, w tym serialu to także było poruszone. I właśnie tak samo była ta lekcja z zachowania. Czarnoskóra mama mówiła swoim dzieciom, że w razie kontroli policyjnej muszą się ruszać bardzo powoli, wszystkie ruchy muszą zapowiadać, na przykład, że teraz sięgnę do kieszeni, teraz podniosę rękę.
Mm.
No myślę, że to nie jest fair w stosunku do białych obywateli.
To znaczy w książce akurat nie było tak bardzo to przedstawione, ale tam w jakimś stopniu możemy się o tym dowiedzieć trochę właśnie, jak to jest oczami policji.
Mhm.
I myślę, że też właśnie ta książka też nie o to chodziło tak bardzo, żeby pokazywać właśnie jak to jest oczami policjanta, ale takie wstawki mamy i uważam, że jest naprawdę bardzo dobrze przedstawione.
Też ważne, edukujące.
Dlatego polecamy wam te książki, które przeczytaliśmy w tym challenge'u i myślę, że to naprawdę udane wyzwanie.
Tak, udane trafy. Byłem zaskoczony, że książka, którą wylosowałem w ciemno, naprawdę mnie się spodobała.
A teraz pokażemy wam, co aktualnie czytamy. Ja jeszcze właściwie nie czytam, ponieważ nie zacząłem, ale będę się zabierał za Daisy Jones and the Six od Taylor Jenkins Reid. Poprzednia książka tej autorki bardzo mi się podobała, więc mam nadzieję, że z tą pozycją będzie tak samo.
A ja czytam Lot 202 Remigiusza Mroza. Opowiem wam o tym pewnie przy okazji. Na pewno jest wielka różnica w moim odbiorze, tak do 50 stron, a po tych 50 stronach. Ale o tym na razie cicho sza.
I wy też możecie nam pisać w komentarzach, jeśli chcecie, co aktualnie czytacie, jakie wrażenia macie co do książki.
Będzie nam bardzo miło. A my za ten odcinek już wam dziękujemy. Pamiętajcie, żeby wpadać na nasz Instagram, tam pojawiają się zdjęcia, a także Insta Stories.
Zapraszamy Was do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków.
Pamiętajcie, żeby napisać dużo komentarzy, zostawić łapkę.
Najlepiej w górę i do kolejnego odcinka. Cześć!
Cześć!